E, witam wszystkich serdecznie, pozdrawiam każdego z Was. Chciałbym z Wami się podzielić takim doświadczeniem. A mianowicie wiele lat temu pomodliłem się do Jezusa o to, aby nauczył mnie rozpoznawać duchy. I jak każdy, ja też lubię coś od czasu do czasu obejrzeć w internecie. I trafiłem na wywiad z taką kobietą, która doświadczyła śmierci klinicznej. I w trakcie tego doświadczenia pojawił się przed nią anioł, który powiedział, że przychodzi od Boga i że chce jej pokazać niebo. I ona była taka zaskoczona, bo zaczęła się go pytać, że ona przecież nie jest dobrym człowiekiem, nie jest osobą religijną, a żeby pójść do nieba, to trzeba wierzyć albo w Buddę, albo w Allaha, albo w Jezusa. I ten anioł zaczął ją przekonywać, że jeżeli ktoś chce wierzyć w którąś z tych postaci, to może przyjść przez tą oto postać do nieba. Natomiast tak naprawdę jest tyle dróg, ile ludzi i każdy może na własny sposób przyjść sobie do tego nieba i finalnie takie jest przeznaczenie ludzkości, że każdy tam trafi po śmierci. Nieważne jak żył, nieważne czy był dobry, czy zły, czy był religijny, czy niereligijny, bo jakby Bóg wszystkich zbawił i, i finalnie się tam wszyscy znajdą. I wiecie, ja już jako nowonarodzony chrześcijanin miałem, miałem zgrzyt w duchu. I wyobraźcie sobie, że w trakcie oglądania tego wywiadu jakby zapadłem w sen, ale to nie był sen, tylko to była taka jakby wizja, jakby taka realna, alternatywna rzeczywistość, która się działa. A mianowicie ja znalazłem się w tym niebie, o którym ona mówiła, tylko w moich oczach to niebo wyglądało zupełnie inaczej. Pierwsza rzecz to była taka, że tam wszystko było czarno-białe, wyglądało to jak w telewizorze z lat dziewięćdziesiątych. I kiedy przechodziłem, to widziałem opuszczone miasta, wsie, jakieś pastwiska bez zwierząt. To, co mnie tak poruszyło, to brak życia.
I gdzieś tam w oddali zobaczyłem kobietę, która stoi na takim podniesieniu, jakby drabince, a naprzeciwko niej dru- drugą kobietę, która machała przed nią wahadełkiem i tamta stała przed nią jakby zahipnotyzowana. Poszedłem dalej i zobaczyłem jakby grupę mężczyzn, czarnoksiężników, którzy odprawiali jakiś rytuał przed inną kobietą w kole. Jakby spotykałem takich ludzi, którzy byli oczarowani, zahipnotyzowani, tak? Jakby zdałem sobie sprawę z tego, że to jest duch czarów i jakieś duchy New Age w tym momencie. I jakby kiedy się obudziłem, to już był koniec tego wywiadu, akurat ona mówiła, że dziękuję za zaproszenie i leciały napisy. I wtedy ja się zapytałem tak w duchu z ciekawości, czym zajmuje się ta kobieta. Ona mówiła trochę w tym wywiadzie, że sprzedaje te obrazy, że jakby te obrazy nieba ją tak zafascynowały, że postanowiła zostać malarką i rysować te obrazy i sprzedaje je. I jakby przez te obrazy pociesza ludzi, że wszyscy trafią do nieba. I ja jakby byłem zaciekawiony, czym jeszcze ta kobieta się zajmuje. I na końcu tych napisów była oferta tej kobiety, a mianowicie ona wróżyła z kart, zajmowała się szklaną kulą, wróżeniem, wiecie, przyszłości dla ludzi za pieniądze. Jakby zdałem sobie sprawę z tym, że mam do czynienia z duchem czarów, z duchami New Age, z duchami, które oszukują ludzi, tak? I jakby w trakcie tego, tej wizji, tego obrazu dostawałem wersety biblijne od Ducha Świętego. Pierwszy werset, jaki mi przyszedł do głowy, to był taki, że Jezus mówi o tym, że On jest bramą owiec, że jest jedyną bramą owiec, że każdy, kto wchodzi inną drogą, ten jest złodziejem i zbójcą. Tak Jezus powiedział o tych, którzy próbują się dostać do nieba w inny sposób niż przez Chrystusa. A druga rzecz to był taki werset, że Jezus mówi o sobie, że ja jestem jedyną drogą do Ojca, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. I też zaczęło mi się przypominać to, że diabeł, tak, czy szatan często przychodzi pod postacią anioła światło, światłości i zwodzi ludzi. I wiecie, jakby zdałem sobie sprawę z tego, że to jest jedno wielkie oszustwo, tak, które, na, pod którymi podpisały się duchy i zwodzą ludzi, bo jakby my wiemy poprzez doświadczenie Chrystusa, poprzez Ewangelię, która jest bardzo prosta, że każdy z nas zgrzeszył przeciwko, przeciwko świętemu Bogu Jeżeli ja raz tylko kogoś oszukałem, to jestem oszustem, a wiemy, że oszuści nie odziedziczą Królestwa Bożego. Jeżeli raz tylko ukradłem choćby małą rzecz, która nie należała do mnie, to jestem złodziejem, a wiemy, że złodzieje nie odziedziczą Królestwa Bożego. Jezus mówi, że jeżeli ktoś spojrzał na kobietę pożądliwie, ten dopuścił się w swoim sercu cudzołóstwa, a każdy, że tak powiem, skalał się takim spojrzeniem, bądź na kobietę, bądź na mężczyznę i, i jest cudzołożnikiem. I jakby sami nie możemy się odkupić, sami nie możemy zapłacić za nasze grzechy. I kiedy przekroczyliśmy jeden, jedno przykazanie, to złamaliśmy całe prawo. I Biblia nam mówi o tym, że Jezus Chrystus przychodzi na tą ziemię, jest Bogiem, żyje świętym, nieskazitelnym życiem, idzie na krzyż, umiera i zmartwychwstaje. I jakby Jego krew obmywa nas z naszych grzechów, bo tylko krew kogoś bezgrzesznego mogła zostać przyjęta przez Boga Ojca. I na zasadzie tej wiary w zastępczą ofiarę Jezusa rodzimy się na nowo, dostajemy Ducha Świętego i jesteśmy zbawieni. Nie z naszych uczynków, nie z naszych starań, nie to, co my robimy, ale z łaski przez wiarę dzięki krwi Jezusa. I to jest w sumie cała istota Ewangelii. I jakby, wiecie, zdałem sobie sprawę z tego, że świat jest skażony różnego rodzaju błędnymi naukami, duchami, które zwodzą ludzi. I tak po prostu wygląda ten świat. Dobroć Boga polega na tym, że On rzeczywiście wszystkich zbawił. On umarł za wszystkie grzechy całego świata. Biblia wyraźnie o tym mówi. Ale ten, który w to uwierzy, będzie zbawiony. Czyli ten, który uwierzy w zastępczą ofiarę Jezusa za jego grzechy, może odziedziczyć królestwo, pójść do nieba i dostać Ducha Świętego i żyć na tej ziemi świętym, nienagannym i zwycięskim życiem dzięki mocy Bożej, a nie dzięki własnym wysiłkom. Także w taki sposób Bóg mm, odsłonił mi ducha, w którym przychodzi ta kobieta, bo my wiemy, że nikt nie przychodzi sam z siebie, nikt nie mówi sam z siebie, każdy przychodzi w jakimś duchu i albo to jest duch Chrystusowy, albo to jest duch Boży, albo to jest duch tego świata. To takie doświadczenie, którym chciałem się podzielić.